Znajdujemy się pod kościołem parafialnym parafii rzymskokatolickiej w Pniewie. Teraz przejdziemy do środka świątyni, aby przeprowadzić krótki wywiad z księdzem wikariuszem Grzegorzem Marcem. Dobrze, więc zacznijmy od tego, kiedy powstała parafia.
Parafię erygował 6 lutego 1402 roku biskup Jakub z Koszkwi, który dla kościoła Najświętszej Maryi Panny oraz świętego Szymona Judy i Jana Chrzciciela uzyskał odpusty papieskie.
Dobrze, to niech ksiądz teraz opowie nam co nieco o historii budowy kościoła.
Wizytacja z 1609 roku podała, że kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela był drewniany, konsekrowany, malowany i posiadał trzy ołtarze. Jednak uległ on spaleniu podczas najazdu Szwedów w 1656 roku. Kolejny wybudowany i konsekrowany w 1695 roku przez biskupa Andrzeja Chryzostoma Załuskiego. Także spłonął w 1769 roku wraz z całym wyposażeniem. Następny drewniany pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła, wzniesiony w fundacji biskupa Hieronima Antoniego Szeptyckiego, był świątynią trzynawową z dwiema wieżami. Po szkodach spowodowanych wichurą w 1872 roku był remontowany. W czasie działań wojennych w 1915 roku po raz kolejny został spalony. Obecny, ten, w którym się znajdujemy, budowany był w latach 1912-1928 według projektu Józefa Piusa Dziekońskiego, a staraniem księdza Jana Krzyżewskiego i Konstantego Lewandowskiego konsekrowany był w 1928 roku przez błogosławionego dziś biskupa Leona Wetmańskiego. Uszkodzony jednak był w 1945 roku, odbudowany w stylu neogotyckim z elementami neobaroku. Jest świątynią halową, trójnawową. Wyposażony jest w ołtarz, który widzimy za naszymi plecami, ambonę, konfesjonały, ławki i stalle neogotyckie.
Teraz może przejdziemy do organów. Tutaj widzimy bardzo ładne, bodajże 25-głosowe organy. Może ksiądz nam o nich wspomni słówko?
Tak, w roku 1975 roku 25-głosowe organy wykonała firma Kamińskich staraniem księdza Stefana Siemiątkowskiego.
Dobrze, przejdźmy teraz do kwestii związanych z parafią.
Parafia liczy około 4,5 tysiąca mieszkańców. Wśród parafii jest 27 wiosek, między innymi Pniewo, Pniewo-Kolonia, Komorowo, Cieńsza, Ciski. Są to takie większe miejscowości, które wchodzą w skład naszej parafii.
Skoro ksiądz powiedział, że parafia liczy sobie 4,5 tysiąca mieszkańców, tak więc ile tutaj pracuje duszpasterzy?
W tym momencie pracuje trzech księży. Ksiądz proboszcz od 2000 roku, którym jest ksiądz Adam Staniszewski, i dwóch wikariuszy, ksiądz Andrzej Bytner i ksiądz Grzegorz Marzec.
Dobrze więc. Przejdźmy teraz do pytania o księży, którzy pochodzą z tej parafii.
Parafia Pniewo wydała wielu znakomitych księży. Wśród nich najbardziej takim znanym jest ksiądz, który pracuje w Watykanie, ksiądz prałat Waldemar Turek. Wśród innych jest również znany już ksiądz, który przeszedł na emeryturę, ksiądz Śliwka, a ogólnie rzecz mówiąc z parafii Pniewo pochodzi 7 księży.
Na tym kończymy nasz wywiad. Dziękujemy księdzu Grzegorzowi. A teraz przejdziemy do zwiedzania świątyni.